Burmistrzu, pani wiceburmistrz, szanowni państwo. Pan dyrektor powiedział dzisiaj, że to najważniejsza inwestycja dla Mazowsza. I to jest prawda. Najważniejsza, bo faktycznie unijne pieniądze razem z naszymi. Najważniejsza, bo jedna z najdroższych, ale najważniejsza również dla mnie, bo tutaj, na tym terenie. Ja przyznaję szczerze, że bardzo się cieszę, bo pamiętam ten moment, kiedy wbijaliśmy ten pierwszy szpadel. Pamiętam również to, jakie perypetie były z tą drogą i ile razy ona już wchodziła, że będzie robiona, a później spadała z dofinansowania. I powiem tak, szanowni państwo, najważniejsze, że dzisiaj tutaj jesteśmy. Najważniejsze, że nam się to wszystkim udało. I ja chciałabym podkreślić też rolę samorządowców z tego terenu. Tak, szanowni państwo, oni przyjeżdżali i mówili i nie tylko przyjeżdżali, bo gdziekolwiek nas spotykali, to przypominali, jak ważna jest ta inwestycja, jak wiele rzeczy rozwiąże, jak wiele różnych problemów. Ale oprócz tych samorządowców, panów starostów, wójtów z tego terenu, pana burmistrza, to, szanowni państwo, ta inwestycja miała też swojego przewodnika duchowego, ekscelencję księdza biskupa. I przyznaję szczerze, że brawo! Przyznaję szczerze, że nie kończyło się tylko na tym duchowym wsparciu, na modlitwie, bo ksiądz biskup też za każdym razem, gdziekolwiek nie spotykał mnie czy marszałka Struzika, to mówił, ta inwestycja jest bardzo ważna. Więc, szanowni państwo, naprawdę tylu ludzi, którzy walczyli o tą inwestycję, dzisiaj mogą mieć satysfakcję. Dzisiaj możemy powiedzieć, że jak się ma marzenia to i się o nie walczy, to one się spełniają. No i ten drugi kawałek, <laughs> który przed chwilą był omawiany, Stanisławów, Warszawa. Oczywiście pan wójt ze Stanisławowa też bardzo mocno lobbuje, żeby brzydko nie powiedzieć naciska, lobbuje. No i również wszyscy samorządowcy z tego terenu. My sobie zdajemy z tego sprawę, jak ważne jest, że jak coś się zaczyna, to trzeba to dokończyć. I oczywiście był w pewnym momencie pomysł, żeby połączyć to i razem zrobić z tej perspektywy finansowej. I szanowni państwo, po prostu zwyczajnie była taka sytuacja, że jeżeli byśmy to połączyli, to trzeba byłoby notyfikować tą inwestycję. W momencie, kiedy byśmy notyfikowali, mogłoby się wydarzyć tak, że i ta część byłaby nie do zrobienia. Więc postanowiliśmy, że zrobimy to, co już mamy, to, co możemy zrobić, a Wrócimy do tego pozostałego, do tej pozostałej części w nowym okresie programowania. Panie starosto, mamy pomysł na to, więc pozwólcie nam zrealizować.
Pozwolimy zrealizować ten
Nie, pozwólcie, dajcie nam trochę czasu. Ja mam nadzieję, że za jakiś czas tutaj również w innym miejscu, ale na tej drodze, w ciągu tej drogi spotkamy się i powiemy, udało nam się. Wszystkim życzę wszystkiego najlepszego. Życzę, aby ta droga przynosiła tylko dobro, żadnych wypadków, żadnych niebezpiecznych miejsc. Życzę, aby pozwoliła też na rozwój tego terenu, bo przecież rozwój jest nam bardzo potrzebny. I jeszcze raz wszystkim dziękuję, wszystkim tym, którzy przyczynili się do tego, aby ta droga dzisiaj powstała. A, i jeszcze jedno, Szanowni Państwo, chciałabym podziękować tutaj przy Państwu wszystkim swoim dyrektorom z Mazowieckiego Zarządu Dróg. Panie dyrektorze Ostrowski, panie dyrektorze Kozera, ja wiem, ze mną się trudno współpracuje, bo ja zawsze mam potrzeby, gorzej z tym, że tych pieniędzy zawsze jest zbyt mało, ale Szanowni Państwo, ci ludzie, jak ja z nimi rozmawiam, to oni mi mówią, że dokumentację, wszystkie rzeczy przygotują pani marszałek, a pani niech znajdzie pieniądze. I jakoś się nam to udaje. Szanowni Państwo, bardzo, bardzo Wam dziękuję za to, że ta inwestycja była pod dobrym nadzorem, że ta inwestycja przebiegała sprawnie, a jak coś się tam wydarzyło, Szanowni Państwo i mieszkańcy, coś, co było w trakcie może bulwersujące, to bardzo przepraszamy, ale zawsze jest tak, że gdzie się coś robi, to czasami się wydarzają różne rzeczy. Najważniejsze, żeby je naprawiać. Wszystkim życzę wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo.